Hej, witajcie na moim kanale. Dzisiaj chciałbym zaprezentować wam grę, którą znalazłem w sumie u Shrouda, bo ponieważ subskrybuję Shrouda, go obserwuję, bo jest spoko ziom. Bo nie wiem, czy wiecie, ale Shroud to jest taki pół Polak, pół, pół Kanadyjczyk, Amerykanin, który słynie z bardzo dobrego refleksu. Bardzo dobrego, jest super szybki, super celny. I właśnie e, pokazał, e, był, sponsorował grę. E, gra się nazywała, czekajcie, jak ja sobie przypomnę, bo ja ją dopiero wczoraj pobrałem. En, enlisted, enlist, enlist, list, enlisted, no coś takiego.
Enlisted.
Um, co mi się tu teraz porobiło? O, e, enlisted. Zwał jak zwał, pokażę wam tą grę. Link będzie w opisie, bo to jest darmowa gra, wiadomo, cebulka serco, co jest za darmo, to jest dobre. Więc już ją pobrałem i, i muszę wam powiedzieć, że nie wiem, czy kojarzycie, ale na swojej playliście mam taką grę, jak ona się nazywa Cuisine Royale. Eee, też wam tu wyświetlę ten filmik do playlisty, żebyście mogli sobie zobaczyć. Eee, I o co chodzi? Chodzi o to, że jak grałem z laserowym kalmarem, też między innymi w Cuisina, to jak odpaliłem tego Enlista, wojenną grę, to rzucił mi się dźwięk. Że dźwięk strzelania z broni jest praktycznie <laughs> identyczny jak z tamtej gry. I okazuje się, że prawdopodobnie to jest ta sama firma, co robiła e, Cuisine Royale. Bo strasznie tu wszystko jest takie podobne i, i życie jest, i mapa, i, i to wszystko fajnie wygląda. Ja będę wam to pokazywał w międzyczasie, te porównania, i praktycznie chyba to jest to. Nie sprawdzałem, czy to jest ta, fir- ta sama firma, ale podejrzewam, że jest. I co? Gra jest za darmo, zaraz wam pokażę, o co biega, także lecimy do menu. Tak wygląda menu. Eee, oczywiście są dwie drużyny, no to wiadomo, jak to zawsze w tych wojennych grach, czyli, że tak powiem, na te czasy Rosja i, i są Niemcy. Można złożyć, są różne kampanie, my walimy, gramy w kampanię Battle of Moscow, czyli wojna o Moskwę, i, i raz zagrałem inwazję. Tak, to chyba jest inwazja, czy inversion, już nie pamiętam, gdzie tutaj są e, Niemcy i, i, i Amerykanie. To raz zagrałem, tam trzeba po prostu, startujecie z y, plaży i musicie przejąć punkty. Na początku jest ciężko, no bo wiadomo, że jest ich dużo i ciężko się przebić w ogóle do tych bunkrów, ale fajnie, fajnie jest to zrobione. Wczoraj zagrałem, wygraliśmy jedną grę. E, dużo gram Battle of Moscow, bo tam trzeba przejmować punkty. E, i ta, lubię taki, taką, taki tryb gry. No i co? Tutaj są zadania z boku, yy, dzienne, to one się odnawiają za każdym razem, jak je zrobicie, ale to tak. Tutaj są drzewka, upgrade'y, czyli no, po każdej bitwie zdobywacie jakieś tam punkciki i je wydajecie na to, żeby tam coś zwiększyć, czy nie wiem, dodatkową broń dorzucić do, yy, do swoich żołnierzy, tak? Tutaj są zablokowane okienka, no i to się tam odblokowywuje, nie? Eee, o, są jakieś perki, nawet nie wiem co to, a, a, nawet nie wiedziałem, że mam. Że, o, że sto procent damage'u na, na, na ten, yy, na melee. No spoko, nie? A ja wezmę sobie staminę, a co tam? I można jeszcze jeden? Serio? Eee, no dobra, to jeszcze jeden, to ile można tych perków tu wziąć? Ja mam siedem na siedem, to chyba już nie mogę. Dobra. W każdym razie to ja jeszcze ogarniam dopiero tą grę. Mm. Dobra, chyba zagramy, nie? Meczyk jakiś. E, mam nadzieję, że ten... Że się wam spodoba. Bo mi się spodobało. Gram e, drugi raz tak naprawdę i, i, i zrobiła na mnie wrażenie. W sensie fajnie się w to gra. Jak to ma być free to play i, i każdy może z tego skorzystać, to na pewno jest ok. Siorbiemy kawki. Mm. Zimna. No dobra, za długo czekałem. Gdzie jest mój dźwięk? Gdzie jest mój dźwięk? Ja zaczynam zawsze od kara ze skopem. O, trochę czasu trzeba dać. Gdzie ma broni? Gościu z przodu. O, jest. Tak to wygląda. Myślę, nie wygląda źle na pewno. Tak w moim przeczuciu to jest bardzo ok. Ale zaraz zobaczycie te, te dźwięki i jak zobaczycie Kuzina, no to to samo. Samoloty są wkurzające, przeciwnicy tutaj bombardują nas nie wiem kiedy, co, jak i, i można zginąć trymiga. Na początku dużo jest takich broni, chyba dźwięk zmniejszę trochę chyba. Options, sound, ogólny volume może, albo wszystko tak na, na pół gwizdka zrobimy. E, te bronie to są przeważnie, to są takie snajperki jednostrzałowe, po których trzeba przeładować. E, Ale też są, jest jeden żołnierz akurat w, w tym zestawieniu, który ma karabin, ale wam powiem, że dzięki temu można sobie naprawdę poćwiczyć yy, strzelanie ze snajperek. To jest, to jest na, na plus akurat. O, kurde, nie widziałem go. O. I w, w tej drużynie są też y, boty. Znaczy w twojej drużynie, jak wybierzesz sobie jakąś tu załogę i jeśli oni przeżyją i ty zginiesz, to możesz szybko się załadować za tego bota i grasz dalej. Rzeczywiście też są tu normalni gracze, też grają normalni gracze, ale chyba nie wiem, czy to jest po prostu nie jest jeszcze tak rozwinięte i są jakieś boty, czy... Ale nie wiem, na razie mi się to podoba, bo czasami bardzo szybko się można zrespić i, i praktycznie grasz dalej, tak? Nie trzeba długo czekać i to jest fajne. No a czasami nie, no jak ci wybiją wszystkich, no to, no to co zrobisz? No nic nie zrobisz. Wszyscy padli, to co? Patrz, sobie zaciszyłem do połowy i teraz nic nie słyszę. Oh boy! No, nas tu próbują, kurczę, zmęczyć. O, pamiętam, wczoraj tutaj miałem taką, taką jazdę miałem. A! A oni tam stoją. Ła! O nie, idzie tu. Ładuj to. Uciek! A! O, to stary, to było słabe. I teraz tak, możemy się rewajwować sami. Wstrzymujemy T i, i możemy się wskrzesić, tak jest. Teammate może też nas podnieść. Nie ma z tym problemu. Eee, ojej. Dobra, tu padł. Teammate może nas podnieść. Jest apteka też pod T. Taka mniejsza, nie, nie, nie wraca ci. O, idzie jakiś ziomek. O! <laughs> To było dobre. Do, dobra bomba, dobry dynamit. No bo słyszę, jak coś tu pyrka. Oj, trochę za bardzo się wychylam. O, tu jest ziomek, co ma M P dwadzieścia osiem, czyli taki karabin, nazwijmy to.
Bronie to też chyba są takie <laughs> jak w Cuisine Royale, mi się wydaje. To jest moje przeczucie. Są czołgi, są samoloty, samolotem też można latać, no pewnie. Dają taką możliwość. Koktajle Mołotowa. O, ciekawe, czy kogoś trafię. Wchodzimy! A, okej. Okej, okej. Ty, no nie wybuch? Siedzi tam, na bank. A! Ostatnia szansa.
You serious?
Dupa tam. Nie dałem rady.
A few moments later.
Tu jest strasznie ciemno.
Hello, motherfucker.
No i znowu ten sam typ. Jak trafię w to okno, to będę gość. Uwaga. Ale jestem gość. Co, nie zginął? Serio? Padnij w końcu. Ej. A ten ziomek jakby nigdy nic. No. Menda jedna. No, wygraliśmy, to pewnie ten, ten jeden granat to był. Ja wam mówię. Cyk i cyk. Zrobimy switch, zrobimy Amerykę, jeszcze sobie cyk, walniemy taką gierę, rozgrywkę tutaj, jakiś Game Pass. Biorę. Dają za friko, czemu nie? Jedziemy dalej. Nie, ogólnie spoko, spoko, bardzo fajna giera. Mówię, link zostaje wam w opisie. To tak powtarzam, żebyście zobaczyli, nie? Opis, bo nie wiem, czy go sprawdzacie, czy nie. Eee, ale to tam, to nie jest żadne sponsorowane wideo, nie ma szans, to jeszcze nie ten etap. Eee, ale wam mówię, bo mu tam no fajna jest giera. No fajna jest giera, dlatego mówię, że warto, nie? Zobaczyć. Czemu nie? Za friko? Człowieku. Człowieku, za friko to ja już wszystko zrobię.
O, i tak to wygląda. Pyk, i do szturmu lecimy. Naprawdę, co tutaj się, co tutaj się wyrabiało, nie? O, kule świstają, nie? Stary, nie wiesz co się dzieje, ale... O, ale tam pruje z maszyny. O, gleba, leczymy się. Raz mi się kogoś udało z minigana ściągnąć. W sensie siedział gościu na miniganie i... Zobacz jak pruje, zobacz go. O kurde, te czołgi się ruszają, a ja myślałem, że one będą stać. Tu ten stoi. Tam jest. O, chyba padł. Trochę nie, za wolno jarzę, wiecie? Dobra, dostał. O, tam coś było, ale... O, lebańka! Tylko taki mały kawałek wycho- wyjrzał. Ale wystarczyło. Dobra, lecimy dalej. Idziemy, wchodzimy na miękko. Cyk, za czołgiem. Kurde, coś ładuje. Go, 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 boys. Dobra. Żryjcie to. Nie, nie ładuj. Padli. Następny. Dobra, wchodzimy tam do nich. Gdzie tu? O, fuck. Ojej. Wciskam trójkę zawsze, bo myślę, że pod trójką mam nóż. To jest nieprawda, mam pod czwórką. Idę za ten czołg. Nie wiem, czy ja widzę kogoś, nie chcę widzieć. Dostał. Dostał. Chyba go złożyłem. Spestkowałem trochę i chyba złożyłem typa. On się pewnie zaraz wstanie. Tak podejrzewam. O, widzicie? Dostał banie. Ojej. Ale te kule lecą, nie? No ja o tym mówię. Let's go. O matko, ale kiepścizna. Nic nie widać. Ty, my nadal tego punktu nie przejmujemy. O nie, stary, wyzwałeś mnie na pojedynek. Teraz uważaj. Niech tylko podbiegnę, nie? Oni tu byli? Nie. Tam siedzą. No ale tam to ja wiem. Tamci stąd chyba walili, czy nie? Dobra, jest, mamy czołg z miotaczem płomieni. Jest elegancko. Ostatnio też tam taki podjechał, fajnie ich pyknął.
Koniec. Ale to było słabe, Błażej. Ale to już było lepsze. Musimy tam wejść do środka. Normalnie musimy się tam wbić. Ale ze snajpą ja nie dam rady, nie? Się mogę spróbować, bo co mi to tam. Dobra. Ajajaj, dostałem. Cofnę się trochę. Może się podniosę. Obym się podniósł. Czasem mnie ktoś zrewajwował. Czołg na mnie wiedzie. Revive'nął mnie ktoś czasem. A, ale... A, się odsunął. Mamy. Dobra, do trupa walę. Dobra, chłopaki, ja... Ja bardzo chcę tam wejść, nie? Właśnie tu. Właśnie, żeby zrobić to. Ojej, ale tu zasieki są. A co ty tu robisz, panie kolego? Ojej, to było głupie. Ta, teraz się, się będę tłumaczył, ale jak nagrywam, to mi w ogóle nie idzie, stary. Dobra, ten wszedł po prostu, bo to nie był ten. Próbujemy tak. I samolot. Dobrze, że mamy jeszcze jakieś boty. O, leży. O! O stary, teraz mi poszło bardzo dobrze. Jestem zaskoczony moją skutecznością ataku. Ty, tam u góry mi się wydaje, że było jakieś radio. Że jak się je dupło, to wtedy chyba był dla nas respawn dodatkowy. Tak mi się wydaje coś. Czekaj, wejdę tu do góry. Sponio. Z tego można postrzelać? Można. Tylko że tu nic nie widać. Gościu. Co ja mam tu zrobić? No ja, bo to nie dla nas, nie? Ogarnij się. Tam jest. O, złożyłem go. A już nie wstaniesz. Ale ich tam jest. Tak. Dobra, dostał. Leży. Ładuj to dziadostwo. Kurczę, myślałem, że... Dobra, w po nogach, w kolano. To było na pałę, bo nie widziałem.
Tu coś do nas ładuje. Dobrze, leży. Padł. Tam jeszcze coś ładuje. Może miał lepszą pozycję gdzieś tutaj. No tam jest czołg. O, a, za długo, za długo czekałem. Za długo. Dobra, może się uleczę. Let's go, bro, let's go. osiemset osiemdziesiąt pięć, to chyba dobrze. Chyba... Wow, chyba żeśmy urośli, co? Czy nie? Mi się wydaje. E, nie pytajcie mnie, jak to się stało, ale żeśmy urośli. Takie jest moje zdanie. Tam chyba się e, coś... O matko, człowieku, ile ich tu strzela, ja nie wiem skąd. Tam coś biegnie. Myślałem, że go trafię. I ciach! Walnęli mnie. Musimy się pchać po prostu do przodu. Cyk! Leży. Dobić go, bo wstanie. Dobra, czysto wygląda. Lecimy dalej. Wchodzimy do środka. Nie widzę, stary. Dawaj go, jest! Dobrze wejście. Śpierdziele te samoloty. Czołgistów raz miałem, ale nie mam pojęcia, co się wydarzyło i mnie rozmietli. Po prostu se jechałem i, i już nie jechałem. To był moment. Okej. Ktoś tam spamuje mnie na tym. No. Tak jest! Woo! Yeah, yeah, yeah. No ty, gościu, zasłoniłeś mi. Yeah, baby. Yeah, easy boy. Kurczę, robimy to. Na tym pagórku to jest człowieku. Yeah, yeah. Patrz, między nogami, cyk. I w jajka. Bum, nasz samolot tam musiał lecieć. Ktoś strzela, nie widzę, nie słyszę. No się słyszę, ale nie widzę gdzie. Idzie następny chyba. Coś tam biegało? Jest. To nie weszło. Pyk. Ty, oni tam mają respa? Co? Zaraz mi się amunicja skończy, jak będziemy to tak tłuc. A, trochę za wolno. Dobra, to weszło.
Tak. Kurde, jak się cieszą chłopaki. Yeah, yeah, boy. Ale ten ty biegł prosto i go nie trafiłem. No i koniec, nie? Porobione. Ja nie wiem. Jeśli chodzi o amunicję, nie? To ja nie mam pojęcia. Został nam nóż. Musimy jechać nożem. No trudno, no. Życie. Idziesz po prostu prosto i jak kogoś spotkasz, to go ciach i gitara. Ja tam rzucam profilaktycznie, standardowo i ogień, nie? Teraz to już hura. Teraz to już nie patrzysz. Patrz, patrz, patrz go. Patrz, jak sobie strzela, jak sobie snajpi tutaj. Sobie snajpi, nie? Sobie siedzi i sobie snajpi tutaj. Nie, żebym ja też siedział i snajpił, nie? <laughs> Tak o! Panowie, bez spiny. O matko, o człowieku. O człowieku. Widzieliście, <laughs> widzieliście ile ich tam siedzi? Yeah! To ja by się rocket launcher przydał, a nie. Dawaj, podniosę się. Szkoda, że przez drzewa nie idzie. Przejechał mnie? Gdzieś ty pojechał? Chodź tu. Chodź tu. Wybuchnie? Wybuchło. A on zdążył zjechać. Kurczaki. No mam nadzieję, to jest ostatni punkt. Jak my go zrobimy, no to jest koniec, nie? Ale trochę zapó... Dobrze, dostał. Leży sobie tam. Nie wiem, czy się położył, czy padł. Tak sobie strzeliłem. Wow, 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 ktoś tu ma czołga. Dobra, to nie, to nie, to nie tą stronę. Tutaj nie wiem, czy można. Idę.
Ojej, to było nie, to było kiepskie. Oj, to też nie było zbyt dobre. Ale to już coś weszło. O, tu też coś weszło. Jestem sam. Sam jestem. Wstanę tu. Na lajcie. Jedzie czołg. Nawet jak wstanę, to mi nic nie da. Nawet się nie załaduje człowiek. Trochę się zdziwiłem, jak było nas pięćset, a za chwilę zrobiło się siedemset. Eee, wygrana. Aprobuję to. Gdzie się dobiję? Pum, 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 pum. Tu, coś tam. O matko, czterdzieści siedem killi. No to ja patrzę na to tak, nie? czterdzieści siedem i w przeciwnej drużynie by był trzeci. O nie, tu, tu o co chodzi? Nie, tu coś tu nie gra. Coś, nie, to chyba, nie, dobra, źle liczę. Nieważne. Kogo to obchodzi? O, jakiś ten, no i dobra, no i tak to wygląda. Mam nadzieję, że się wam spodobało. Jak się wam spodobało, wiadomo, zostawiajcie łapki, komentarze, udostępnijcie to i zasubujcie kanał, jeśli jesteście tutaj pierwszy raz. Ja się z wami żegnam, na razie, hej.